Tryb Grind powrócił. Tak jak widzieliście, do czwartku dostępny jest ponownie tryb zmagania, czyli specjalna odmiana podboju skoncentrowana na dynamicznej rozgrywce w okrojonym obszarze z wieloma dobudowanymi możliwościami oflankowania przeciwnika. Dużą część osób pochłonęła premiera trybu Battle Royale Warzone w Call of Duty, jednak w Battlefieldzie cały czas dzieją się ciekawe rzeczy. Są to kolejne ciekawe zestawy pojazdów, szczegóły dotyczące specyfikacji nowej broni oraz powrót szturmu i linii frontu. Do tego kwarantanna DICE i czy przez to możemy mieć duże opóźnienie przyszłych teatrów wojny. I tego wszystkiego dowiecie się w tym materiale. Zapraszam również do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić najnowszych informacji z Battlefielda. Ja jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Przez obecny tydzień wyzwań do odblokowania mamy żeton umożliwiający pominięcie jednego poziomu w rangach Teatru Wojny. W przyszłym tygodniu sytuacja się powtórzy, dlatego osoby, które mają już maksymalną rangę, otrzymają łącznie 300 bońsów, za co można już coś spokojnie zakupić w sklepie. Teraz wielu z Was zadaje sobie pewnie pytanie, co w takim razie z przyszłymi tygodniami wyzwań i nagrodami. W czwartek poznamy oficjalnie, czy żeton zostanie zastąpiony w końcu jakimś innym elementem, bo jak wiecie z poprzednich odcinków, Temporal znalazł wiele rzeczy, które mogą potencjalnie się tam znaleźć. Łączy się z tym także fakt sytuacji, jaki dzieje się w światowej sekcji zdrowia. Wiele instytucji czy firm ma zawieszoną pracę, bądź jest ona zdalnie wykonywana w warunkach domowych. Takie decyzje dotknęły oczywiście również studio DICE, które musi zagwarantować pracownikom odpowiednie warunki pracy. I oni także korzystają z pracy zdalnej, o czym nie powinniśmy rozmyślać, bo jest to jak najbardziej słuszna decyzja. Życie ma się przecież jedno. Jednak jak to się przekłada na zawartość w grze i ewentualne obsówki? Tak jak wspominałem, wszelkie czynności pracownicy wykonują w domu. Podobno każdy miał już styczność z taką formą pracy, jednak komunikacja na odległość to nie to samo, sami musicie sobie to przyznać. Na ten moment daleko idące formy implementowania nie ulegają zmianie. Nowe teatry wojny wciąż mają ustalone przez nich terminy. Jednak deweloperzy planowali na początku kwietnia wydać aktualizację 6.4. Ze względów utrudnionej pracy termin może ulec zmianie, o ile na razie nie wiadomo, ale sam fakt, że aktualizacja miała być wprowadzona już w pierwszym tygodniu kwietnia, daje nadzieję, że część najważniejszych prac została rozplanowana i każdy wie, co ma robić. Tak na ten moment wygląda sytuacja, a sama kwarantanna nie spowoduje większych zmian w harmonogramie wydawniczym, który mieli zaplanowany. Jeśli coś ulegnie zmianie, to oczywiście będę na bieżąco informować, a teraz przejdźmy do ciekawszych rzeczy.
W plikach gry nadal siedzi pełno nowych zestawów na czołgi. Doszedł do nich Sztuk 4, który w leśnym obszarze będzie się na pewno dobrze kamuflował, a także Panzer 38T, który tak jak Tygrys zawiera na wieżyczce flagę. Znamy również pierwsze informacje o amerykańskim karabinie samopowtarzalnym M1941 Johnson, który na ten moment posiada szereg niedokończonych elementów i aktualizacja 6.4 powinna je uzupełnić. Na ten moment sprawuje się on podobnie do AGM-42, jednak to wszystko może ulec zmianie. W specjalizacjach będzie można zmniejszyć odrzut, zwiększyć prędkość kuli czy zwiększyć prędkość ładowania. Jak na obecne standardy tego typu broni w Battlefieldzie 5 możemy liczyć na to, że będzie kolejnym świetnym wyborem w klasie szturmowca, ale to jest przedwczesna opinia, także powtarzam kolejny raz. Wszystko może ulec zmianie. Pewne jest natomiast, że w kolejnym tygodniu ponownie zagramy na szturmie, który zostanie wzbogacony o wyspę Wake. Tydzień 10 ma ponownie zawierać w rotacji posterunek, a tydzień 12 linię frontu i szturm. Co do trybu zmagań. Generalnie wszystkie miejscówki będące świetną drogą do flankowania przeciwnika są już znane i coraz trudniej jest się przedostać na kolokwialne plecy. Ale dla chcącego nic trudnego, nadal przy odpowiednim serwerze i biegających graczach rozgrywka sprawia dużo satysfakcji, dlatego polecam pograć, dopóki jest możliwość. Odchodzi również Antal, którego możecie kojarzyć z profilu BF Bulletin. Teraz będzie tworzyć informacje o Doomie. Szkoda, ale przez te 10 lat wykonywał kawał dobrej roboty. A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam również do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić najnowszych informacji z Battlefielda. Piszcie mi, co sądzicie o tych wszystkich najnowszych informacjach. Ja jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!